Cześć moi drodzy, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj test, recenzja i prezentacja nowego, poprawionego chłodzenia od firmy NZXT, może nie poprawionego, następcy popularnego X72, modelu X73. Sprawdzimy, co NZXT poprawiło, co ewentualnie zepsuło, co ulepszyło, bądź też nie. I przyjrzymy się wydajności oczywiście tego chłodzenia, bo to jest najważniejsze, chociaż dla niektórych ważniejsze może być podświetlenie RGB. Zapraszam na ten test, recenzję i prezentację Kraken NZXT X73. W zasadzie jest to tylko lekkie odświeżenie modelu X72, taki refresh, bo coś nowego trzeba było wypuścić po paru latach tłuczenia tego i samego w kółko, więc mamy model X73. W opakowaniu znajdziemy skąpą instrukcję obsługi i montażu, mocowanie dla platform Intela, praktycznie wszystkich podstawek i AMD, włącznie z AM4. Nie ma w komplecie za to mocowania do TR-ki, czyli do Threadrippera. Ewentualnie można sobie je dokupić, ale przypominam, że montaż takiego uniwersalnego chłodzenia na Threadrippera to nie jest najlepszy pomysł. W woreczkach znajdziemy przewody do blokopompy, przewód USB do sterowania układem, brak tubki z termopastą, ale jak w przypadku poprzedniego modelu mamy już fabrycznie nałożoną, naniesioną na podstawę blokopompy, pastę termoprzewodzącą oczywiście. Trzy wentylatory w komplecie, są to takie same wentyle jak w modelu X72, czyli 120 mm AR P120. No i oczywiście klucz programu, czyli radiator połączony przewodami w osłonie materiałowej z blokopompą. Te przewody, wężyki mają 40 cm długości. Układ jest nierozbieralny, szkoda, bo mogli to zmienić, ale za to gwarancja jest długa, bo aż 6-letnia. Radiator wykonany jest całkowicie z aluminium i ma wymiary 121 na 394 na 27 mm, czyli jest slimowy. Natomiast podstawa blokopompy wykonana jest już całkowicie z miedzi, łącznie z finami, które są od wewnętrznej jej strony. Pompa w blokopompie, dziwnie to brzmi, w bloku pracuje z prędkością obrotową od 800 do 2800 obrotów na minutę i jest zasilana złączem SATA. Jest też wyprowadzony z niej sygnał do odczytu obrotów oraz przewód RGB w standardzie Hue Plus do spięcia z kontrolerem NZXT. Nie, nie ma go w komplecie. Wymiary blokopompy to 80 na 80 na 55, czyli jest o niecałe 5 mm, dokładnie 3 mniej więcej milimetry wyższa od tej w X72. Jest też tutaj dosyć duża zmiana wizualna, poczynione jest o wiele większe to lustro, głowa blokopompy, którą możemy obracać sobie dopasowując napis NZXT do umocowania samej blokopompy, którą notabene możemy przekręcać na mocowaniu, na podstawie, czyli na brakecie, co 30 stopni, żeby nasze króćce nie blokowały nam na przykład banków pamięci RAM albo nie opierały się o radiator sekcji zasilania. Całe to RGB, które tu jest w środku w blokopompie, jest zmienione, ale to Wam za chwileczkę pokażę, jak będę demonstrował właśnie efekty wizualne, kolorystyczne tego układu. Wróćmy na chwilę do wentylatorów. Ich prędkość obrotowa to przedział pomiędzy 500 a 2000 obrotów na minutę. Przepływ powietrza przy maksymalnych obrotach to 73 CFM, a ciśnienie statyczne przy maksymalnych obrotach znowu 2,93 mm H2O. Maksymalny hałas, jaki generują podczas pracy, według producenta to 36 dB. Łożyska mają dynamiczne, a złącze czteropinowe PWM. Żywotność ich producent szacuje na około 60 tysięcy godzin pracy. Tak jak powiedziałem, są to dokładnie te same wentylatory, które spotkamy w poprzednich wersjach chłodzenia Kraken. Montaż tego Krakena X73, podobnie jak w przypadku X72, nie stwarza żadnych problemów. Jest prosty, łatwy i sympatyczny. Jedynym rozczarowaniem, które nadchodzi w momencie, jak chcemy spiąć nasze wentylatory, jest problem taki, że nie mamy splittera. Mamy trzy wentylatory, trzy przewody i nie mamy ich do czego podłączyć. W Krakenie pierwszej generacji, że tak powiem, X72, z blokopompy wychodził kabelek z trzema wtyczkami do wentylatorów. Tutaj według instrukcji mamy sobie poradzić sami poprzez spięcie tych wentylatorów bezpośrednio do płyty głównej. Ok, ale splittera do tych wentylatorów nie mamy, który robiłby nam z trzech przewodów jeden, który moglibyśmy podpiąć do CPU fana, więc sobie zmontowałem, bo nawet ja tutaj w swoich zasobach nie miałem takiego splittera z 3 na 1. Użyłem dwóch z 2 na 1, z czego właśnie zrobiłem taki, że tak powiem, partyzantkę z 3 na 1. Jest też przewód jeden do RGB, który wychodzi z blokopompy, którego nijak nie mamy gdzie podpiąć do płyty głównej, ponieważ ta płyta nie ma takiego wejścia jak NZXT tutaj nam zaserwował. To jest wejście tylko i wyłącznie pasujące do kontrolerów NZXT. Podobnie w instrukcji na obsługę jest napisane, żebyśmy sobie te wentylatory podpięli do sterownika obrotu wentylatorów, też oczywiście NZXT. No i oczywiście nie muszę mówić, że ten sterownik trzeba kupić osobno, nie jest on załączany w komplecie, a tani nie jest. Pompa pracująca w trybie silent, bez obciążenia procesora, czyli w idlu, czy też przy niewielkim obciążeniu, jest praktycznie słyszalna. Sytuacja zmienia się diametralnie, jeżeli ustawimy pompę na wysokie obroty, to jest to około 2800 obrotów na minutę. Wtedy ta pompa jest ewidentnie słyszalna, jej dźwięk jest dosyć taki metaliczny, nieprzyjemny i drażniący i zdecydowanie jest wtedy głośna.
15 minut testu obciążeniowego przy procesorze ustawionym na 5 GHz dobiega końca. Maksymalna temperatura procesora 81 stopni przy temperaturze otoczenia 20,3 stopnia Celsjusza. 20,4 stopnia Celsjusza. Pompa pracowała z maksymalnymi obrotami 2700 obrotów z groszami, przeważnie oscyluje w granicach 2600-2700 obrotów na minutę. Wentylatory pracują z maksymalną prędkością 1730 obrotów, a przeważnie wahają się w granicach 1600 obrotów na minutę z groszami. Wentylatory są ustawione w tryb domyślny, czyli tak jak płyta główna nam ustawia te wentylatory, są ustawione te wentylatory, ta krzywa wentylatorów w BIOSie w momencie jak rozpakowujemy nową płytę, tak są tutaj też ustawione, jest to niezmienione, ponieważ większość ludzi niestety nie bawi się jeszcze krzywymi wentylatorów. Oczywiście można się pobawić, nawet trzeba się bawić tą krzywą wentylatorów, bo same z siebie przy maksymalnym obciążeniu niestety, jak za chwileczkę zobaczycie, są dosyć głośne. Natomiast sama temperatura według mnie procesora podkręconego do 5 GHz na napięciu 1,32 w BIOSie, troszeczkę load line calibration nam to zmienia, ale w nieznacznym zakresie. 81 stopni uważam za bardzo dobrą temperaturę. I mamy stres test procesora na ustawieniach fabrycznych. Temperatura otoczenia 20,4 stopnia Celsjusza, 20,5, czyli praktycznie identyczna jak w przypadku podkręconego procesora. Maksymalna temperatura procesora 70 stopni Celsjusza. Pompa pracuje w zakresie 2600 mniej więcej obrotów na minutę, maksymalnie 2700 ponad, tak jak poprzednio w przypadku podkręconego procka. Wentylatory zdecydowanie ciszej, 1200 z groszami, standardowe wartości, maksymalna 1300 z niewielkim haczykiem, więc też w miarę cicho. Za chwileczkę zobaczymy, jak cicho jest faktycznie, zrobimy pomiar głośności. No i cóż tutaj więcej dodać do tych temperatur, są jak najbardziej w porządku przy stokowych ustawieniach procesora. RGB, moi drodzy, wraz z nową blokopompą dostajemy nowy pierścień, który już wygląda inaczej. Nie mamy tego wrażenia zatopionego loga gdzieś tam w środku tego pierścienia sprawiającego trójwymiarowość. Mamy tutaj taką dużą studnię z okręgami, które są podświetlane. Wygląda to inaczej niż w poprzedniej wersji tego chłodzenia. I zobaczmy, jakie efekty można ustawić. To, co nam tutaj proponuje program CAM, to jest kilka dopasowanych wariantów podświetlenia. Może wskazywać Te kolory mogą wskazywać na temperaturę procesora, temperaturę GPU. Jeżeli to jest chłodzenie montowane na GPU, możemy też ustawić, żeby wyświetlało nam aktualne FPS-y, chociaż nie wiem, jak to w praktyce teoretycznie wygląda. Pewnie się różni to właśnie kolorami. Możemy ustawić standardowe podświetlenie białe, Spectrum Wave, czyli te najładniejsze chyba przejścia wszystkich kolorów, w kolor bazowy NZXT, kolor flagowy, raczej firmowy, czyli fiolet, Red Alert, taki efekt jest tutaj dostępny. To są takie temy, tematyczne paki, które możemy tutaj załadować. Nie ma tego dużo, natomiast oczywiście możemy sobie zarówno te rigi, czyli pierścienie, jak też logo, kolory i efekt praktycznie oraz jasność praktycznie można wyłączyć rigi, albo wyłączyć logo, kustomizować. Podsumujmy sobie to, co wiemy i konkluzję wyciągnijmy z tego testu i prezentacji. Moi drodzy, de facto jest to lekki refresh X72. Żadnych tutaj potężnych technologicznych zmian nie znajdziemy. Szkoda, że NZXT skupiło się bardziej na zmianie wyglądu RGB, na pierścieniu, który jest większy o ponad 10% niż to miało miejsce w X72, na tym, że można go obracać, niż na zmianach technologicznych, na tym, że kabelek jest wyprowadzony specjalny do kontrolera Hue Plus, którego nie ma w komplecie, a który też nie jest tani. Jakbyśmy podświetlali nasz komputer całym systemem Hue Plus od NZXT, no to wtedy nie będzie problemu. Jak kupimy sobie obudowę na przykład H700i, też nie będzie większego problemu, bo tam ten kontroler już jest. Natomiast tutaj poprawki kosmetyczne. Szkoda, że przy nowej wersji, poprawionej refreshu, nie zdecydował się producent na zmianę wentylatorów, bo one, tak jak w poprzedniej wersji, są głośne, są bardzo głośne przy pełnym obciążeniu. Oczywiście zawsze zalecam pobawienie się krzywymi wentylatorów, natomiast większość ludzi nie wie, jak je poustawiać, bo oni są od użytkowania komputerów, a nie od budowania i ustawiania tego, więc kupując taki zestaw kowalski będzie miał bardzo głośny zestaw AiO, nie ustawiając sobie tej krzywej wentylatorów ręcznie. Więc szkoda, że przy nowym modelu nie dano nowych wentylatorów. Duży minus za to, że producent zostawił nas samych sobie i nie dał splittera do wentylatorów. Ja wiem, że to nie jest duży problem kupienie sobie takiego splittera za 30-25 zł. <clears throat> Natomiast nieświadomy użytkownik kupuje takie AiO, przychodzi do domu, montuje i zostaje z ręką w nocniku, bo no, nie wyobrażam sobie, żeby te trzy wentylatory wpiąć do trzech różnych wyjść PWM na płycie głównej i ustawiać je każdy osobno.
bo to tak nie powinno działać. Szczególnie, że układ AiO kosztuje ponad 8 stówek i myślę, że dodanie takiego splittera za dolar lub dwa naprawdę nie zbawiłoby producenta. Wydajności mu odmówić nie można, bo jest to wydajne AiO, chociaż z drugiej strony szkoda, że nie grzeszy kulturą pracy, bo ponad 46 dB przy pełnym obciążeniu to jest już znaczny szum i nieprzyjemny hałas, który generuje to AiO podczas użytkowania, szczególnie jak komputer stoi blisko nas. Jak stoi jeszcze pod biurkiem, to pół biedy, ale jak mamy go na biurku koło siebie gdzieś, to już może być nieprzyjemnie. To AiO kosztuje ponad 800 zł, kuriozalnie jest tańsze od modelu X72. Linki oczywiście do całej serii tych nowych AiO X73 i modeli z mniejszymi radiatorami znajdziecie pod filmem w opisie, więc można sobie poklikać i posprawdzać. Jak już Wam powiedziałem w trakcie, mamy 6 lat gwarancji, więc jest to jakby troszeczkę rekompensata za te wszystkie niedociągnięcia, które tutaj są. I ode mnie leci wyróżnienie wydajność dla tego układu, bo co jak co, ale tego mu odmówić nie można. Ode mnie to tyle z tego testu, recenzji i prezentacji nowych, odświeżonych układów AiO firmy NZXT serii Kraken, w tym przypadku X73. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o serii Kraken, czy Wam się podoba, czy lubicie ich używać, czy je macie i co myślicie o ich wydajności i kulturze pracy. Z chęcią poczytam Waszych komentarzy na temat tego chłodzenia. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was, Video Blog Tech.